Cześć, witaj na kanale Misja Adwokat. Dzisiaj skoncentrujemy się na rozwiązaniu kazusu, który swego czasu też budził pewne kontrowersje. Kwestia okazania pojawiła się w poprzednich latach na egzaminie adwokackim, więc pomyślałem sobie, że dobrze byłoby przyjrzeć się właśnie kwestii okazania. Z okazaniem na pewno spotkałeś się oglądając filmy, tak? Ja po raz pierwszy spotkałem się z instytucją okazania jeszcze na studiach i pamiętam, że obejrzałem taki film polski pod tytułem Symetria. I tam była bardzo kontrowersyjna sytuacja, kiedy podczas okazania pokrzywdzona miała wskazać sprawcę, wskazała osobę niewinną. I wtedy po raz pierwszy miałem taki obraz, że to okazanie jest dosyć kontrowersyjną czynnością, może czasami doprowadzić do skazania osoby niewinnej, a później, no wtedy nawet nie przypuszczałem, jak często będę miał do czynienia w sprawach karnych, brać udział i oglądać to, jak wygląda kwestia okazania, albo słyszeć, jak to wyglądało od moich klientów. Ten kazus jest jednym z moich ulubionych, dlatego że przypomina mi o różnych śmiesznych sytuacjach z tego okazania, kiedy miałem okazję widzieć, jak to wygląda w praktyce. Popełnia się dużo błędów, no i między innymi w tym kazusie waszym zadaniem było wychwycenie, jaki błąd został popełniony na okazaniu, a kazus jest o tyle nietypowy, że zawiera okazanie, ale nie wizerunku ani osoby, ale głosu. Więc to jest coś interesującego pod kątem praktyki, bo jest to kwestia kontrowersyjna, aczkolwiek dopuszczalna przez orzecznictwo, że okazywanie samego głosu jest również w praktyce spotykane. Przyjrzyjmy się pokrótce kazusowi, na czym ten kazus polegał. Więc przede wszystkim prokurator oskarżył Jana K. o zarzut pobicia, więc czyn z artykułu 158. Był przedstawiony dokładny opis tego czynu, kiedy, co i jak, jakie były czynności sprawcze, co Jan K. zrobił, wspólnie i w porozumieniu, no i cały opis skutków tego pobicia w postaci lekkiego stopnia wstrząśnienia mózgu, obrzęku, no i złamania kości nosa itd., itd. Dalej w kazusie mieliśmy kwestię okazania, że jedynym dowodem, który był obciążający, to były zeznania pokrzywdzonego, który wskazał podczas okazania sprawcę i podczas pierwszego okazania, okazania wizerunku, później okazania osób przybranych, okazania wyglądu, nie był w stanie go rozpoznać. Natomiast stwierdził, że być może uda mu się rozpoznać tego sprawcę po głosie, bo miał charakterystyczny głos. Policja przeprowadziła taką czynność, przesłuchanie i okazanie głosu. Należało ocenić, czy to okazanie było prawidłowe, ponieważ przybrano do tego okazania jeszcze dwóch innych mężczyzn, czytano teksty, te teksty były dosyć krótkie i każdy był inny, a na dodatek pokrzywdzony przyglądał się, jak te osoby wypowiadają te kwestie. Bardzo lubię ten kazus, ponieważ kiedy go przedstawiam na przykład studentom, kiedy go opisuję, za pierwszym razem wszyscy w przeważającej większości od razu rzucają się na kwestię naruszenia przepisów proceduralnych w postaci naruszenia artykułu 173 i faktycznie to jest dobry trop.
Ale zwróćcie uwagę, że o ile podniesienie zarzutów procesowych może przynieść korzyść w postaci pomyślnego wyroku, zmiany tego wyroku, może doprowadzić do uchylenia bądź ewentualnie zmiany, ale większym uchybieniem jest jednak naruszenie prawa materialnego, którego na pierwszy rzut oka tutaj nie widać. Więc co trzeba zrobić? Po pierwsze, musi nam się chcieć i sięgnąć oczywiście, to jest podstawowy obowiązek zdającego egzamin, sięgnąć po przepis, który stanowi kwalifikację prawną czynu i sprawdzić, czy opis, który się znajduje, pasuje do tej kwalifikacji wyrażonej w kodeksie karnym. Więc bierzemy sobie przepis kodeksu artykułu 158, bo taka jest kwalifikacja prawna czynu. Kiedy otworzymy sobie ten przepis, artykuł pierwszy mówi tak: kto bierze udział w bójce lub pobiciu, w którym naraża się człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo nastąpienie skutku określonego w artykule 156, 157. No i wracamy do naszego opisu. No i czytamy, czy jest coś tutaj odnośnie narażenia człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia. Jeśli nie ma tego znamienia, to znaczy, że to nie jest ten czyn i sąd zastosował błędny przepis. No więc kiedy przeczytamy sobie ten opis czynu, wracamy, no patrzymy, że mnóstwo tutaj jest skutków, mnóstwo obrażeń, które sąd wymienia, ale nie ma nawet słowa, aby podczas tego pobicia doszło do narażenia tego pokrzywdzonego na utratę życia, bądź zdrowia, bądź uszczerbku. Jest tylko mowa o spowodowaniu naruszeń czynności narządu ciała na okres poniżej 7 dni i to co do kwalifikacji prawnej pobicia jest dopuszczalne. No może akurat udało się go uratować, może udzielono mu pomocy medycznej, więc wcale te obrażenia są tutaj istotne, że jest akurat poniżej 7 dni, to mogło być zarzut pobicia. Ważne jest, że dwie osoby atakują jedną. To jest definicja pobicia i to wszystko się tutaj w tym opisie znajduje, ale sąd zapomniał o bardzo istotnym znamieniu poprzez narażenie. Więc mamy o wiele poważniejszy zarzut, który może spowodować uniewinnienie, no bo mamy zarzut naruszenia prawa materialnego. Podchodząc do rozwiązywania pewną metodologią, mamy niejako już zakodowane pewne kroki w pamięci. Każdy obrońca, każdy adwokat, który ma doświadczenie w sprawach karnych, zaczyna od opisu czynu i od kwalifikacji prawnej, a nie od razu rzuca się, bo musicie wiedzieć, że często kazusy są tak sformułowane, aby odwrócić twoją uwagę, czasem zwrócić twoją uwagę na pewne kwestie albo odwrócić od pewnych kwestii. Jeżeli byśmy podnieśli tylko ten zarzut, no byłoby tylko połowa sukcesu, bo gdyby się okazało, że były tam jeszcze inne dowody, które są na niekorzyść. Oczywiście z kazusu wynika, że był to jedyny obciążający dowód i faktycznie taka apelacja mogłaby mieć szansę powodzenia, chociażby przez to, że wykluczymy całkowicie ten dowód obciążający, więc nie ma dowodu obciążającego, nie ma rozpoznania, w związku z tym jest uniewinnienie. Natomiast w sytuacji, gdyby się okazało, że tam było jeszcze wiele innych dowodów obciążających, to taki zarzut procesowy okazałoby się, że nie ma wpływu w ogóle na treść orzeczenia i sąd by powiedział, no dobrze, że to podniosłeś, jest to faktycznie uchybienie, ale jeszcze 5 innych świadków potwierdziło sprawstwo, w związku z tym sprawa i tak jest oczywista, apelacja będzie oddalona. Natomiast zarzut naruszenia prawa materialnego jest tak istotny, że nie musisz już wcale tutaj podnosić jakiegoś wpływu na treść orzeczenia. Już to jest tak poważne uchybienie, które no, musi doprowadzić do korzystnego rozstrzygnięcia. W związku z tym pamiętajmy, że podchodząc do rozwiązywania kazusów, rozpoczynamy od rzeczy najważniejszych, a dopiero potem idziemy do tych mniejszych uchybień. Jeśli trafiłeś w to rozwiązanie, to gratuluję Ci. Jeśli podniosłeś tylko zarzut naruszenia 183, to też dobrze, natomiast pełne rozwiązanie to jest naruszenie prawa materialnego i naruszenie prawa procesowego, ale przyjrzyjmy się w takim razie, jakie tutaj były uchybienia pod kątem tego okazania. Więc po pierwsze musisz pamiętać o tym, że okazanie głosu jest w pełni dopuszczalne i doktryna i orzecznictwo traktują ten dowód jako możliwy do przeprowadzenia i legalny, zgodny z prawem, chociaż sam przepis nic nie mówi na temat kwestii głosu. No, orzecznictwo wypowiedziało się na ten temat, jak to musi zostać przeprowadzone. Więc po pierwsze, można doprowadzić do okazania głosu, ale trzeba spełnić te wszystkie warunki, o których mówi artykuł 173 KPK, czyli po pierwsze, do przybrania musi być minimum 4 osoby, tak? Czyli łącznie razem z tym potencjalnym podejrzanym, no muszą być to 4 osoby. Liczba parzysta jest też istotna, dlatego aby jeżeli byłoby 5 osób, a podejrzany w centrum, mogłoby to sugerować, że ta osoba w centrum, a dwie osoby po bokach, już powoduje pewnego rodzaju sugestie. Więc ta czynność musi być przeprowadzona tak, aby nie było najmniejszego cienia sugestii. W tym miejscu przypomina mi się taka anegdota z moich spraw, które prowadziłem, kiedy broniłem jednego młodego człowieka, którego udało się uniewinnić, doprowadzić do uniewinnienia, a przypominam sobie tą sprawę z sentymentem, dlatego że jak potem czytałem protokół, widziałem te osoby przybrane, no to było to dosyć komiczna sytuacja, dlatego że mój klient akurat podczas okazania był w grupie trzech innych osób. Był charakterystyczny kontrast pomiędzy moim klientem a tymi trzema osobami, ponieważ to były osoby elegancko ubrane, ogolone, takie na świeżo. Mój klient, który wyróżniał się podczas tego okazania, ponieważ był na dołku tak zwanym, czyli był zatrzymany, był nieogolony, dosyć brudny i na dodatek jeszcze jakby się spojrzało na jego obuwie, nie miał sznurówek. To jest taka normalna, standardowa procedura. Chodzi o to, żeby osoba zatrzymana się nie powiesiła, więc wyciągane są im sznurówki z butów. W związku z tym wyróżniał się dosyć mocno. Każda osoba, która tam była wśród tych pokrzywdzonych, wskazywała na niego, bo było to dosyć oczywiste, tym bardziej, że się bardzo mocno wyróżniał. Nie trudno było obalić ten dowód podczas przewodu sądowego, ale na dodatek jeszcze niektórzy powiedzieli, że wskazali tego mojego klienta, ponieważ kojarzyli go z podwórka, co nie miało w ogóle żadnego przełożenia do tego, czy on akurat faktycznie to zrobił. W związku z tym Tak, sprawa zakończyła się pomyślnie. Natomiast niepoprawne, i wracając do naszego kazusu, całkowicie niepoprawne było to, że każdy z tych osób wypowiadał inny tekst. Orzecznictwo mówi, że to musi być ten sam tekst i on musi być stosunkowo długi, aby słysząc ten tekst można było usłyszeć charakterystyczne tego człowieka, no, rytmikę, tembr głosu, barwę tego głosu. Nie mogą być to teksty krótkie, a poza tym każdy musi wypowiadać te same frazy, te same zdania. Drugim uchybieniem, które tutaj było, był fakt, że była za mała liczba osób. Przepis mówi, że musi być co najmniej 4, tutaj były 3 osoby, to więc to też trzeba było w kazusie wychwycić. I to z reguły każdy podnosi ten fakt. Po trzecie jest jeszcze bardzo ważne uchybienie. Zwróciliście uwagę być może na to, że w kazusie jest informacja, że pokrzywdzony słuchał nie tylko głosu, ale też przyglądał się, kto wypowiada dane kwestie. To też jest uchybienie, ponieważ przesłuchiwany powinien skoncentrować się wyłącznie na tekście i nie powinno go nic innego rozpraszać, żadne bodźce wizualne, on powinien słuchać tylko tego głosu. Ja pisząc taką apelację jeszcze podniósłbym, tego nie było w kazusie, no ale zauważcie, że za pierwszym razem nastąpiło okazanie osoby. I gdyby było tak, że potem znowu by przybrano kolejne osoby i w tej grupie znowu był ten domniemany sprawca, to mogłoby to wskazywać, już sugerować, że znowu po raz kolejny jest ta sama osoba, więc dodatkowe uchybienie, ale bez tego też myślę, że ten dowód byłby całkowicie do wykluczenia. A w związku z tym, jak nie ma dowodu na winę, to w tym wypadku wyrok zasługiwałby na zmianę poprzez uniewinnienie takiego sprawcy. Jeszcze przytoczę, jak powinny wyglądać poprawnie sformułowane zarzuty odwoławcze, bo tutaj też często dochodzi do dziwnych konstrukcji, czasem nadmiernie rozbudowanych. No pamiętajmy o tym, że zarzut odwoławczy, dobrze skonstruowany zarzut, po pierwsze w sposób zwięzły, precyzyjny i jasny określa dane uchybienie. Ja przygotowując sobie na potrzeby tego kazusu, po pierwsze zacząłbym od tego, który jest najbardziej doniosły, a więc od zarzutu naruszenia prawa materialnego. To jest naruszenie zasady nullum crimen sine lege. Jeśli jakieś znamię nie zostało przez sąd opisane, to znaczy, że to nie jest czyn opisany w ustawie. To jest zupełnie inny czyn. Sąd go skazał za coś, co nie jest w ogóle znane kodeksowi karnemu. Jakieś pobicie bliżej nieokreślone, ale to nie jest to pobicie z kodeksu z artykułu 158, bo tam musiałoby być jeszcze znamię narażenia człowieka na niebezpieczeństwo utraty życia bądź spowodowania ciężkiego uszczerbku, a tutaj tego w ogóle nie ma, tym się sąd nie zajął, więc w prawidłowo ustalonym stanie faktycznym, a za taki należy uznać opis czynu, doszło do zastosowania niewłaściwego przepisu, artykuł 158. No więc zarzut byłby mniej więcej tak. Na podstawie 438 punkt 1 KPK, czyli ten, który dotyczy kwalifikacji prawnej, zarzucam obrazę prawa materialnego w zakresie kwalifikacji prawnej czynu, to jest artykuł 158 paragraf 1.
poprzez błędne jego zastosowanie, pomimo że z opisu czynu wynika, że oskarżony nie wypełnił znamion tego przestępstwa. I tak króciutki zarzut spełniłby swoją rolę. Natomiast co do artykułu 173, tutaj będzie obraza przepisów postępowania, naruszenie artykułu 173 paragraf 1, polegające na poczynieniu ustaleń faktycznych na podstawie wyników czynności okazania głosu pokrzywdzonemu. W sytuacji, gdy w okazaniu brały udział 3, a nie 4 osoby, odczytywano różne i zbyt krótkie teksty, pokrzywdzony słyszał i widział osoby przybrane do okazania, co oznacza, że czynność nie została przeprowadzona w sposób prawidłowy, to jest wyłączający sugestie. Naruszenie to, można dodać jeszcze, miało wpływ, bo tu musimy jeszcze drugi element do tego zarzutu podnieść, że naruszenie to miało wpływ na treść orzeczenia, bowiem doprowadziło do błędu w ustaleniach faktycznych w zakresie sprawstwa oskarżonego, w zakresie identyfikacji oskarżonego. Tak postawione zarzuty są merytorycznie poprawne i z pewnością odniosą spodziewany rezultat. Jak widzisz, kiedy masz pewną metodologię rozwiązywania, kiedy masz w głowie pewne algorytmy, schematy, po prostu, że idziesz sobie krok po kroku, to po pierwsze masz takie wrażenie, że żaden kazus nie jest dla ciebie straszny, bo ty masz pewien, nikt ci nie zwiedzie, tak? Nikt nie jest w stanie cię po prostu odciągnąć, bo ty wiesz, że musisz zacząć z rzeczy najważniejszych i przechodzić. Tak musisz podejść do każdego kazusa, a potem do każdej sprawy, którą będziesz kiedykolwiek prowadził jako obrońca i bronił ludzi. Więc początkowo historia z moim kursem polegała na tym, że najpierw przygotowywałem moich aplikantów i stworzyłem im taki schemat postępowania krok po kroku, aby czuli się bezpiecznie, aby wiedzieli wszystko, co mają robić po kolei. Efekt był taki, wow, to jest naprawdę proste, to jest naprawdę, da się to zrobić, da się przejść. Przede wszystkim zależało nam na tym i mi, żeby zrobić to jak najszybciej, tak? Żebyś mógł jak najszybciej te uchybienia znaleźć, no bo wiadomo, że mamy często bardzo mocno ograniczony czas, nie tylko na egzaminie, ale potem też te 14 dni w praktyce dosyć szybko mija. Istotne jest to na egzaminie, abyś miał sprawdzony system, żeby zrobić to jak najszybciej. Idąc tym systemem, no, dochodzisz do takiej wprawy. W tym kursie nie daję Ci takich informacji podstawowych, które wyniesiesz z aplikacji, które znasz ze studiów, nie będę Cię tam zanudzał tymi definicjami. Ja mam dokonać pewnej transformacji w tobie, abyś ty po prostu bardzo szybko wpadał na pomysły, na zarzuty, znajdywał te uchybienia i chodzi o szybkość tego postępowania, tak? Żebyś ty po prostu robił to automatycznie. Dostajesz kazus i od razu twój umysł jest nastawiony na pewne słowa klucze, na pewne frazy, na pewne hasła, które automatycznie w twojej głowie podpowiadają ci rozwiązanie i każą ci szukać akurat w tym miejscu. Więc kurs jest stworzony metodą krok po kroku i powoduje to, że ty o niczym nie zapomnisz, tak? Jesteś po prostu nastawiony. Więc coś, co początkowo było zarezerwowane tak naprawdę tylko dla takiego wąskiego grona moich współpracowników, osób, które już mają ten egzamin za sobą i cieszą się teraz już w tym momencie, że nie muszą już do tego podchodzić i wykonują zawód. Przekonałem się do takiego pomysłu, że warto jest się podzielić tym w szerszym gronie, że to ma sens, że to Powoduje taką fajną przemianę w tobie, gdzie zaczniesz podchodzić do tego z większym luzem, a nawet z takim oczekiwaniem na ten egzamin, że i tak sobie poradzę, i tak sobie znajdę te przepisy, żeby to jak najprościej wytłumaczyć, bo powiem szczerze, podręczniki, które są dostępne, są wspaniałe, są opracowane przez naprawdę doświadczonych, mądrych ludzi. Często mam wrażenie, że jest tego tak dużo, tych informacji, mało tego, autorzy między sobą się też nie zgadzają. Te komentarze powodują taką też pewnego rodzaju dezorientację, tak? Że jeden autor pisze w ten sposób, drugi w ten sposób, więc zbierając to wszystko, te wszystkie teorie w jeden system, bezpieczny system, no, poruszamy się w takiej przestrzeni, żeby maksymalnie to praktycznie uprościć, aby nie przekazywać tutaj nie wiadomo jakich teorii, że według takich orzeczeń jest tak, ale jeszcze inne orzeczenie mówi tak. To chodzi o praktykę. I na tym polega praktyczne podejście adwokata, że on powinien odnieść sukces na zasadzie, żeby ten klient wygrał, żeby odnieść tutaj właściwy rezultat, ale niekoniecznie zagłębiać się w te wszystkie meandry i zawiłości, bo jak sami dobrze wiecie, im dalej w las, tym więcej drzew i to powoduje wszystko taką dezorientację, że już nam się wydaje, że coś opanowaliśmy, a potem okazuje się, że jest jakieś orzeczenie, które mówi, że zupełnie zmienia koncepcję o 180 stopni. Więc nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o znalezienie uchybienia i zrobienie tego tak, żeby to było jak najbardziej bezpieczne. I o to w tym wszystkim chodzi. Ja ten egzamin mam za sobą, go zdałem. Wszyscy moi aplikanci, których przygotowałem też. Ty również, tobie również się to uda. Jeśli chcesz poznać ten system, jeśli chcesz go zapoznać się z nim, to informuję, że już jutro rusza przedsprzedaż. Możesz go nabyć po promocyjnej cenie przez 3 dni. Będzie to cena 1199 zł. Będzie możliwość nabycia tego na raty 0%, więc jeśli będziesz chciał się z tym kursem zapoznać, a nie masz akurat takiej kwoty, to spokojnie będziesz mógł sobie spłacić to na raty i to jest akurat żaden problem. Natomiast po tych 3 dniach przedsprzedaży ten kurs będzie dostępny w cenie już podstawowej, czyli 1499 zł brutto. Jeśli chcesz nabyć ten produkt, to możesz zrobić to poprzez link, który jest dostępny w opisie pod tym filmem. Ja osobiście nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy już pracę nad nim, kiedy poznasz ten kurs, kiedy powiesz wow, to jest dla mnie, zmieniłem swoje podejście do apelacji karnej i cieszę się, że będę mógł się z tym Tobą podzielić i dać Ci ten komfort i ten luz, żeby w końcu opanować to. No, szczególnie mogą z tego również korzystać osoby, które nie czują za bardzo prawa karnego, które miały mało do czynienia, które nie pisały apelacji karnej. On jest tak pomyślany, aby nawet taka osoba, która nie ma tutaj doświadczenia, poradziła sobie spokojnie i przeszła ten egzamin. Jeśli uważasz, że ten kurs może być dla Ciebie, jeśli może być dla Ciebie pomocny i jesteś nim zainteresowany, ale ciągle masz jakieś pytania odnośnie tego kursu, to zapraszam Cię do pisania mi w komentarzach wszelkich Twoich wątpliwości, wszystkich pytań. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć wyczerpująco. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę, za to, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego filmu i zainwestowałeś też w siebie, aby podnieść swoje kwalifikacje, zapoznać się z nowym kazusem. Już będziesz wiedział, jak tego typu zarzuty stawiać. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kursie.